Witam Was wszystkich serdecznie. Z tej strony Ada z Sekretnego Ogrodu. Ponieważ otrzymuję od Was wiadomości prywatne z zapytaniem, skąd zamawiam swoje rośliny do swojego ogrodu, postanowiłam nagrać dla Was film. Jeżeli jesteście ciekawi, gdzie i co najczęściej kupuję, zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Strona, którą chciałabym Wam polecić, jest to strona florini kropka p l, czyli internetowy sklep ogrodniczy. Jest to strona, z której korzystam, o ile dobrze pamiętam, od samego początku, czyli od momentu, kiedy rozpoczęłam swoją przygodę z ogrodem. I oczywiście polecam Wam ją jak najbardziej i jest to moja strona, praktycznie rzecz biorąc, numer jeden. Pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to ta, że możemy złożyć tak zwane zamówienie przedsezonowe. Możecie oczywiście również przy odpowiedniej wartości zamówienia otrzymać jakiś procent rabatu. Tak jak widzicie, przy zamówieniu o wartości za minimum sto złotych otrzymacie trzy procent rabatu, a o wartości minimum dwieście złotych możecie otrzymać pięć procent rabatu. Na stronie widać, że rośliny pogrupowane są w konkretne kategorie. Rozwijając listę, widzimy, że tych kategorii trochę tutaj się znajduje, bo widzicie, że są zarówno byliny, jak i krzewy liściaste, trawy ozdobne, pnącza, kwiaty balkonowe, rośliny wrzosowate. Możecie również, zobaczcie, jeżeli chcecie sprawić komuś na przykład prezent, kupić kupon podarunkowy o wartości od pięćdziesięciu do dwustu złotych w celu zrealizowania na przykład tego bonu na tej stronie i zakupu wybranych roślin przez osobę, która oczywiście, e, zajmuje się ogrodem i jak najbardziej sprawi jej to przyjemność.
Korzystając z tej strony, najczęściej zamawiam hortensje. Tak jak wiecie, hortensje to moje ulubione krzewy liściaste i od samego początku również, kiedy założyłam swój ogród, rozpoczęłam właśnie przygodę z hortensjami i tak trwam po dzień dzisiejszy razem z nimi. Jestem zafascynowana tutaj tymi akurat roślinami. No i ciągle z roku na rok powiększa się moja kolekcja i powiem Wam szczerze, chcę coraz ich więcej. Pierwszą hortensją, którą chciałabym Wam polecić, będzie to hortensja bukietowa Limelight. To właśnie od niej rozpoczęłam swoją przygodę z hortensjami. Kupując hortensję, możecie wybrać sobie odpowiednią wielkość doniczki. Może być ona dostępna o pojemności dwu- lub trzylitrowej i w zależności od pojemności, tak jak tutaj widzicie, zróżnicowana jest cena. Możecie zobaczyć, jak ta hortensja prezentowała się w moim ogrodzie na filmiku, który załączam w górnym rogu ekranu. Kolejną hortensję, którą chciałabym Wam serdecznie polecić, jest to hortensja dębolistna. Akurat tej hortensji nie kupowałam z tej strony, ale jest warta polecenia, a to tylko i wyłącznie dlatego, że otrzymałam ją w prezencie od pewnej osoby i korzystając od razu z tego miejsca chciałabym serdecznie Ci podziękować za nią. Jest to hortensja, która posiada przepiękne liście, duże, kształtu takiego dębowego i są to liście, które pięknie przebarwiają się na ciemnoczerwony taki odcień. Możecie ją zobaczyć na moim filmie, który nakręciłam z mojego ogrodu i link dam Wam tutaj u góry. Także zachęcam serdecznie do zobaczenia, jak się prezentuje. Jest to hortensja, która zdobyła bardzo dużą, że tak powiem, liczbę polubień na mojej stronie, także widać, że Wam się ona bardzo podoba. No i oczywiście mi również. Hortensja bukietowa Vanilla Fraise. Jest to hortensja, która wprowadzi do Waszego ogrodu spektakularny akcent. Tak jak widzicie, hortensja ta ma charakterystyczne kwiatostany o stożkowatym pokroju i jej kwiatostany początkowo są takie kremowo-białe, natomiast później z czasem stają się bardziej takie różowe, dostają takiego różowego rumieńca, nawet można powiedzieć malinowego.
Następna w kolejności będzie hortensja drzewiasta Annabelle. I tak jak widzicie, mamy dostępną hortensję drzewiastą Annabelle i hortensję drzewiastą Strong Annabelle. Gdybym miała Wam polecać jedną hortensję właśnie z tych dwóch, wybierzcie hortensję drzewiastą Strong Annabelle. A dlaczego? Już Wam tłumaczę. Hortensja drzewiasta Strong Annabelle przede wszystkim po pierwsze zachwyci Was ogromnymi, kulistymi kwiatostanami. A co najważniejsze w tej hortensji, to jest to, że posiada bardzo mocne i sztywne oraz wyprostowane pędy, które nie uginają się pod ich ciężarem. Jest to hortensja oczywiście doskonała dla początkujących ogrodników. Kolejną hortensję, którą chciałabym Wam polecić, jest to hortensja drzewiasta Pink Annabelle, czyli po prostu Anabelka w różowym odcieniu. Bardzo ciekawy, wprowadza również akcent kolorystyczny do naszego ogrodu. Bardzo fajnie i ciekawie się prezentuje. Hortensja Pinky Winky. Jest to odmiana, która posiada duże, stożkowate kwiatostany. Początkowo są one białe, natomiast później stają się biało-czerwone. Pamiętajcie, kupując hortensję, zwróćcie uwagę na jej wysokość, planując oczywiście swoje rabaty. Na chwilę obecną, tak jak widzicie, nie jest dostępna na stronie, ale trzeba włączyć sobie opcję powiadom o dostępności i w momencie, kiedy oferta będzie aktualna, otrzymacie na maila informację, że jest w sprzedaży. I to by było na tyle. Serdecznie polecam Wam stronę florini kropka p l. Tak jak zauważyliście, oprócz hortensji, o których Wam mówiłam, jest wiele różnorodnych, wspaniałych roślin, które możecie obejrzeć, wybrać, no i oczywiście zakupić i posadzić w swoim ogrodzie i cieszyć się pięknym widokiem. Jeżeli dzisiejsze wideo było dla Was pomocne, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. Wszystkie osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, serdecznie zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Ada z Sekretnego Ogrodu.